Witajcie, Ludkowie. Rzekę już znacie, nie jestem tutaj pierwszy raz. Jestem z chłopakami, z Piotrem, Janem. Ale po raz pierwszy, łowię tu od dziesięciu lat, po raz pierwszy chcę połowić w nocy. Jesteśmy późnym popołudniem, nawet już jest pod wieczór. Jest, nie wiem, godzina koło szóstej, czy po szóstej nawet. Nawet nie rozkładałem się na tyle, żeby teraz połowić. Chłopaki tam, tam sobie łowią, bawią się. Ja jeszcze nie łowię. Głównym moim celem jest spróbować dobrać się do tych nocnych leszczy. Przez tyle lat, co tu jeżdżę, złowiłem tylko dopiero jednego leszcza. Tylko jednego. Niedawno zresztą. Pochwaliłem się tym faktem miejscowemu Irlandczykowi. I co on powiedział? Rafał, jak chcesz się do nich dobrać, to tylko nocą. W dzień to masz fuksa, że go złowiłeś. dziesięć lat, skimmersiki małe, hybrydy i piękne płocie. Leszcza nie złowiłem. Lina, dwa liny złowiłem tutaj. Natomiast leszcza nigdy. I skoro one są i podobno biorą w nocy, mówię podobno, bo tego nie wiem, już od drugiej osoby słyszałem, że w nocy, więc przyjechałem i będę łowił w nocy. Przygotowane, wypiję sobie jakieś piweczko, kaweczka. Skupiam się nad tym, żeby połowić w nocy. Po raz pierwszy tu będę łowił w nocy. Czy złowię? Czy chłopaki coś połowią? Nie wiem. Zostańcie, oglądajcie, a się dowiecie. Narka. Witajcie z rana. Jest pół do szóstej. E, łapałem coś do, do trzeciej, po trzeciej. Złapałem chyba trzy malutkie leszczyki w wielkości dłoni, skimmersiki. <clears throat> Jednego troszkę większego i większego spiąłem przy samej siatce. To wszystko, co się w nocy wydarzyło. Ostatnią godzinę przed trzecią w ogóle nic się nie działo, więc, więc morzyło mnie i poszłem do auta. Te dwie godzinki się przekimałem. Wstaliśmy z chłopakami teraz. Popróbujemy. Ale, ale rzeka dzisiaj kapryśna, jest bardzo niski stan wody. Jeżdżę tu od tylu lat, nie widziałem tak niskiego stanu wody. Nie wiem, czy, czy w Irlandii wody znikają, czy co. No nie wiem, no próbujemy coś jeszcze połowić, może chociaż ta płoć się wkręci. No dobra, zobaczymy, co się będzie działo, nie?
No jest jakaś rybcia. Może leszczyk. To to się nie udało w nocy. Chyba że w płotkę mi przywalił jakiś szczupaczek, ale... Nie, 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 nie. Ale co to jest? Ale okoń, jasny gwint. O ja pierdzielę. Pany, jaki okoń. O jasny gwint. No coś pięknego. Słuchajcie. Bo ja pierdzielę. Więcej. Jasny gwincio, piękny. No piękna rybka, słuchajcie. Nie wiem, czy tu będzie widać na kamerze, ale piękny garbus. Patrzcie się. A myślałem, że to leszczyk, ale nie. Seedbox wzięli, wędkę wzięli, wyrzucili. Ja nie wiem.
No i nie wyrzuca.
Jak tam, Piotruś? Spodobało się?
No bardzo, bardzo fajnie.
Idziemy do Jana. Jan szczupaka ciągnie. Ale chyba nie dużego, nie?
A takie kurde.
Pistolecik, no. Siedemdziesiątka, sześćdziesiątka.
A tutaj wiesz, w tym stylu. A ci pięćdziesiątka to będzie. Ja żyję. Nie, nie wiem.
<laughs> Co ty się jeszcze ryby boisz?
Nie boję się ryby.
A no pistolecik, no.
<laughs>
Zrobi się większy się.
Pokaż go tutaj.
O widzisz?
No.
Jak jest fajnie zawdzięty, rozumiesz? I które robisz dwie, to ma dwie kotwiczki, no ty wypinasz go. No tak się nie łapie ryby. Tak się nie morduje, tak się ryby nie morduje.
Piotruś, jak tam? Nie stresujmy Jana, niech odczepi tą, tą, tą.
No.
Coś tam próbujemy jeszcze.
Jest, poszło, szybsze były.
O, odpiąłeś go?
Pięknie poszedł.
No taka pięćdziesiątka, nie?
Taki malutki.
Ale sympatyczna rybka, no. Natleni się. Proszę, proszę.
A widzisz?
Do dna.
A stoi teraz, wiesz, jeździ.
No, do dna. No i super. Stoi tam. No. Piotruś, a u ciebie jak?
No coś tam próbujemy jeszcze do, dołapać.
Próbujemy jeszcze, co?
Musimy większego chwycić.
E, no nie większego, ale...
Ale powiem ci, że dzisiaj, nie? W nocy, no nie było szału. W ogóle, w ogóle zmiana pogody, widzisz, i wszystko się pokiełbasiło, nie?
No wiesz, to tak bezwietrznie w ogóle.
Ale patrzcie się, popatrzcie się, to wszystko jest pod wodą normalnie. Patrzcie się, jakie łachy. Ja nie wiem, czy w Irlandii, kurde, wody znikają, czy co? No masakra, jest taki stan, niski stan wody, że, że...
W ogóle jezior i, i, i rzek, nie?
No. No dobra, idziemy tam jeszcze połowić, co? Teraz Piotruś ma
Piotr jest dobry.
szczupaka.
Ale tak to
Mały czy pistolet? Znaczy mały czy pistolet? No. Pistolet czy duży? O, wypiął się.
nie może być.
Sorry, Gregory. <laughs> Chłopaki tam próbują ze szczupakami swoich sił. A ja cały czas co, coś, jakieś płoteczki, jakieś coś. No już długo nie połowimy, za chwilę trzeba się zwijać, nocka minęła. Jest godzina około dziesiątej, poczekamy jeszcze z godzinkę może. I, i, i. A wiecie, co zauważyłem? Od pewnego momentu ryba nie chce zanęty. Pusty koszyk. Nie chce mi się, wiecie, nie chce mi się już, już, już przepinać, bo założyłbym ciężarek, a zlikwidował koszyk, dlatego że absolutnie już jest ryba. Absolutnie ryba nie chce, nie chce zanęty. I jak włożę do koszyka zanętę, spadnie, branie jest natychmiastowe, ale totalna, no, siecz, sieczkunia taka, nie? A jak yy, koszyk zdąży opaść, poleży, widzicie, wzdręga. One przełapują, przełapują tu na, na koszyku. Yy, jak, jak, jak yy, Jak yy, ryba opadnie, jak koszyk opadnie, to poleży chwilę i buch, wtedy większa płoć, ale jak nie ma zanęty. Jak jest zanęta, od razu wchodzą w zanętę te drobne, te małe, więc od jakiegoś czasu rzucam pustym koszykiem, bo już mi się nie chce przepinać na ciężarek. I jeżeli uda się, że w locie nie, nie przejmie tego wzdręga, to jest szansa właśnie na większą płoć. O, ale już, już jest branie praktycznie z ręki, z opadu i to była wzdręga sto procent. Ale nie zapięła się, koszyk opadł. Więc liczymy, że nie ma. Liczymy, że, że, że większa płoć weźmie, nie? Brania są cały czas. Jak w nocy nie udało się do tych leszczy dobrać, tak, tak teraz z płociami nie ma problemu. No tu na ogół zawsze jest, ale przeński stan wody jest. Jeszcze posiedzimy chwilę, może chłopaki jakiegoś szczupaka walną. Z godzinkę posiedzimy i zwijamy się na obiadzik. No Peter znowu tam przywalił szczupaka. Kurde, tak biegnę tą krzywo tą kamerę. Uważaj, żeby nie nadepnąć tą szczytówkę, uważaj. Ładny jest? No nie żartuj, że go znowu stracisz. A chyba większy jak tamten, co?
Ale wiesz.
Wejdź do wody, tam jest płytko. Może gumioki to. No fajny, fajny będzie. Nie jakiś olbrzym, ale może siedemdziesiątka, nie?
To ten mój tam się zerwał. Na bank.
Ładny. Fajna rybcia, nie? Jeszcze nie daje za wygraną. Jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Taka osiemdziesiątka, nie?
No, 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 no. Bardzo.
No co ty się ryby boisz?
No to weź szczupaka.
No proszę cię.
W ząbki bym go wziął.
No pewnie, no.
<laughs>
Taka osiemdziesiątka, nie? Gdzieś.
Hmm? Urwał się tym? Hak się.
Właśnie nie mam. Ja nie wziąłem właśnie dzisiaj.
No pokaż go, podnieś go do góry. Fajna rybcia, co ty chcesz.
Nie no, ślicznie.
Ciupaj.
Wracaj do siebie.
Poszedł.
Brawo.
<laughs> Zadowolony? Na fiderze takiego nie chyciłeś, nie?
No.
Na, na chwilę tylko obcinały.
A ty na żywca?
Tak.
Na trupka. A tu mamy komentatorów.
Muszę coś Pozdrawiamy wszystkich widzów.
Dziękujemy, również pozdrawiamy. Zapraszamy na wspólne wędkowanie w przyszłości, abyście mieli ochotę.
Do Sack River. Z chęcią.
A ja wracam do siebie. My żeśmy już zakończyli wędkarstwo na dziś. Trzeba jakiś niedzielny obiadzik. Pokażę, coś złowiłem. To nie to, co ostatnio. Nie takie ryby duże i nie taka ilość, ale kochani, mam pięknego okonia. Naprawdę fantastycznego, z którym muszę sobie zdjęcie zrobić, choćby nie wiem co. To znaczy nie tyle ja sobie z nim zdjęcie zrobię, jak po prostu jemu zrobię zdjęcie, bo jest przepiękna ryba. Naprawdę i wziął mi na, na dendrobenę. Parę kilo chyciłem, ale szału jakiegoś wielkiego nie ma. Nie jest to to, co było. Chodź z tej strony, bo mi nadepniesz na sztycę zaraz. Ja przyjdę do ciebie, nic się nie ma. Okoń jest przepiękny. Przepiękny, słuchajcie. Naprawdę fantastyczny jest ten okoń. No, słuchajcie. Kilka ładnych kilogramów jest. Zobaczcie. I popatrzcie się, ten, ten o, tu jest hybrydka taka o. I tu popatrzcie się, tada! Patrzcie się, jaki okoń. Fantastyczny, nie? Zobaczcie. Piękny okoń, popatrzcie, jak się nastroszył. Fantastyczny, aż muszę mu zdjęcie zrobić. Tak ryb nie lubię traktować. To jest bardzo nie, nie fajnie. Te rybki też oczywiście wszystkie wracają do wody. Słuchajcie, ślisko tutaj.
Wszystkie wracają do wody. Hybrydka mała też wraca do wody. Ech, teraz zobaczymy tam, co chłopaki połytali. Myślę, myślę, że też po, po ładnych parę kilogramów. Fajny dzionek. Ale to, jakie było zamierzenie, czyli połowienie w nocy, no niestety nie udało się. Ta hybrydka, którą wam pokazałem, plus kilka małych skimmersów, to wszystko w nocy. Płotki dopiero zaczęły od rana brać, nawet wczoraj po południu tak nie brały, jak, jak to. Myślę, że tam miałem jakieś sześć kilogramów, może siedem kilogramów ryb. Sam ten okoń ważył gdzieś z kilogram, naprawdę przepiękna ryba. No dobra, zobaczymy co, to, co tam chłopaki jeszcze chycili. I zwijamy się. Jan, chwal się.
On nie ma czym za bardzo.
Eee, wiesz, ty tak bardziej turystycznie, na luzaka, ale tam szczupaki, że się połapali.
Pierwszy rana był. Pierwszy rano.
Ile? Trzy?
A trzy tylko takie dwa pistolety, jednego większego.
No ale jeden był fajny, no nie opowiadaj.
No tak. To troszeczkę za późno do tej szczupaki się wzięli. No ale lepiej późno niż wcale.
Pochwal się, co tam w siatce masz.
A troszkę drobnicy więcej niż, niż grubszego. Makaronik.
No, no nie opowiadaj, bo, bo trochę tej ryby jest. No. No jest troszkę, co ty chcesz. Fajnych płoteczek, nie?
No takie sobie płyteczki, no.
No. Zapuszczamy, niech se żyją dalej.
Ładnie. Tylko.
No. I idziemy zobaczyć, co tam Piotruś połapał. Piotruś, chwal się!
No, to ja umiem też tam. To jest przyłów nocny.
Przyłów. Jak z, z granatnika jakiś pancerfaust albo co.
Przyłów nocny, no.
No to chwal się, chwal się, panie, co tam. Ale żeś dzisiaj naj, największą rybę chycił, czyli największego szczupaka.
No, szczupak był
Bardzo fajny, nie?
fajny.
No, no co ty chcesz?
A to znaczy
Troszkę tej sieczki też tam masz. No.
turystycznie. W większości <clears throat> jakieś małe płotki, jeden, jeden kleszczyk.
Większy, duży?
Nie jest duży.
No.
Mówisz o tej tutaj, to jest hybryda.
To jest hybryda, tak?
Tak, tak.
No.
To jest hybrydka, wiesz?
Hybrydka taka.
No.
No.
No i fajno.
I płoteczek troszkę.
No i dobre.
I fajna zabawa.
Nie? Rzeczka się spodobała?
Rzeczka jest fajna, rzeczka jest fajna. Na takie, na naukę, na...
No i o to chodzi. Tak, potrenować szybkościowe łowienie, nie? No. No i fajno. Oby częściej takich dni. No to my już kończymy. Dziękuję panowie za, za miłe spędzony noc i dzień.
Dzięki, Rafał.
Yy, mam nadzieję, że wam się rzeczka spodobała, że nie ostatni raz tu jesteście, że częściej będziecie przyjeżdżać. Mam nadzieję, że wspólnie. Jan, co sądzisz o dzisiejszym łowieniu?
No podobało mi się wczorajszy wieczór i dzisiejsze ranne łapanie. Te szczupaki, już efekt końcowy daje wynik. No. Jestem zadowolony.
Zadowolony. I o to chodzi. Piotruś, a ty?
Ja jestem zadowolony. Nauka od mistrza.
Mistrza.
<laughs> Nauka od mistrza, parę rybek. Fajnie. Fajnie, fajnie spędzony czas.
Fajnie, nie? Oby częściej tak, tak.
Oby częściej, tak.
No to dobra, my już kończymy, zwijamy się do domu na niedzielny obiadzik. A wy subskrybujcie, oglądajcie następne filmy. Cześć wam!
Cześć.